Ojcze Niebieski, Panie Jezu, przychodzę dziś przed Ciebie z otwartym sercem i czystym umysłem. Proszę Cię, Panie, aby moje życie w każdym aspekcie zasługiwało na cud. Czyń swoje cuda w imię Jezusa. Przychodzę dziś do Ciebie z wiarą i wierzę, że możesz zrobić więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Chcę chodzić wiarą, a nie wzrokiem. Panie, proszę, czyń swoje cuda w moim życiu. Wiem, że możesz dokonać niemożliwego w moim życiu i ufam Twoim obietnicom. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który widzi i zna każdą naszą potrzebę. Zapraszam Cię, Panie, abyś działał w każdej sytuacji i wyzwaniach, z którymi się mierzę w moim życiu. Niech Twoja cudowna moc objawi się w moim życiu. Interweniuj w każdej sytuacji. Panie, Ojcze Niebieski, jeśli popełniłem jakiś grzech lub zamierzałem zło w swoim sercu, które blokuje mnie przed doświadczeniem Twojego cudu, proszę o Twoje przebaczenie. Stwórz we mnie nowe, czyste serce i odnów właściwego ducha we mnie. Rozpoznaję, że za każdym razem, gdy decydujesz się dokonać cudu w moim życiu, codziennie zawsze pokazujesz mi i przypominasz o Twojej nieustającej miłości w moim życiu. Jeśli zło w sferze duchowej uniemożliwia zamanifestowanie się cudów w moim życiu, modlę się o boski przełom w imieniu Jezusa. Dziękuję Ci za Twoje cudowne interwencje w moim życiu. Codziennie. Amen. Ojcze Niebieski, jesteś moją siłą i wszelka moc należy do Ciebie. Modlę się o dobre zdrowie i obfitość dobrobytu. Daj mi silne i energiczne ciało i silną odporność na choroby. Ufam, że otrzymasz nową siłę i wzbijesz się wysoko jak orzeł. Pobłogosław mnie silnym układem odpornościowym, abym miał potężną obronę przed bakteriami i infekcjami wirusowymi. Proszę o dobrobyt dla mojego ciała. Panie, proszę, obdarz mnie jeszcze wieloma latami życia. Zdrowy umysł, siła dla moich mięśni i doskonała zwinność. Im jestem zdrowszy, tym dokładniej mogę wykonywać Twoją pracę. Dziękuję Ci, Panie, że kiedy zwracam uwagę na Twoje słowa i trzymam je w sercu, przynoszą zdrowie całemu mojemu ciału. Ojcze Niebieski, jesteś moją siłą, a moja pieśń obdarz mnie energią dla mojego ciała i umysłu. Pobłogosław moje ciało mocą i witalnością, której potrzebuję, aby osiągnąć wszystko, co mi wyznaczyłeś. I spraw, aby mój umysł skupił się, albym myślał jasno i szybko. Bądź moją twierdzą, Ojcze. Niech Twoi aniołowie obozują wokół mnie i chronią mnie przed wszelkimi urazami spowodowanymi upadkiem lub wypadkami. Modlę się, Panie, abyś pobłogosławił mnie dobrym poczuciem równowagi, dobrą świadomością, abym dobrze funkcjonował w otaczającym mnie środowisku. Modlę się o to szczególnie, abyś utrzymywał mnie w zdrowiu cały czas w imię Jezusa. Modlę się. Amen. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie dzisiaj. Codziennie zlewam Twoje błogosławieństwa w moje życie. Uwalniam Twoje błogosławieństwa w moje życie każdego i każdego mijającego dnia. Wywyższam Twoje imię, bo zawsze błogosław tym, którzy Cię kochają. Bądź dla mnie łaskawy, Panie, i niech Twoje twarz jaśnieje nade mną. Jehowo Jireh, Ty jesteś moim żywicielem. Jesteś źródłem wszystkich błogosławieństw. Twoje słowo oświadcza, że Ty, mój Boże, zaspokoisz wszystkie moje potrzeby, zgodnie z bogactwem Twojej chwały w Chrystusie Jezusie. Błogosław mi obficie każdego dnia mojego życia. Modlę się, aby przeciwnik nie ukradł mi radości, błogosławieństwa i pokój. Oświadczam, że pozostanę uniesiony, bo nie ma nikogo, kto mógłby podnieść moją duszę, tak jak Ty obdarzasz mnie wieloma błogosławieństwami w moim życiu. Deklaruję, że wszystko, co robię lub czego dotykam, będzie rozkwitać, przynosząc mi łaskę. Panie, w oczach pomocników mojego przeznaczenia, błogosław mi fizycznie, duchowo i finansowo. Zastąp każdy utracony honor, który wróg ukradł mi. Panie, modlę się o rozmnożenie. Ojcze, rozmnóż dzieła moich rąk. Modlę się, Ojcze, Panie, abyś spojrzał z góry i zlał swoje niebiańskie błogosławieństwa na moje życie. Uczyń mnie kanałem Twoich błogosławieństw, kanałem, przez który Twoja miłość Pokój i radość płyną z Ciebie, przeze mnie do innych. Prowadź moje stopy do miejsc, gdzie mogę iść i być błogosławieństwem. Niech moja mowa będzie przyprawiona solą, albym mógł mówić prawdę w miłości. Modlę się, Ojcze, abyś wzrastał w moim życiu, aby błogosławieństwa, które przez Ciebie przelewasz na innych, przyciągało się nawzajem bliżej w Twoje ramiona. Jesteś naprawdę dobrym Bogiem. Udziel mi łaski, abym pozostał Twoim pokornym sługą, abym otrzymywał Twoje błogosławieństwa przez wszystkie dni mojego życia. W imię Jezusa modlę się. Amen. Niebiański Ojcze, jestem w Twojej obecności dzisiaj, szukając Twojej pomocy. Psalm sto dwadzieścia jeden, wersety jeden dwa mówi, że podnoszę oczy ku górom. Skąd nadejdzie moja pomoc? Moja pomoc nadejdzie od Pana, Stwórcy nieba i ziemi. Pomóż mi, Ojcze, Panie, z całą pełnią i czułością Twojej miłości w każdej chwili walki i udręki. Podnoszę oczy ku Tobie, Boże, bo Ty jesteś moją pomocą. Modlę się do Ciebie, Ojcze, o Twoją pomoc w podejmowaniu właściwych decyzji dla mojego życia. Powstań, Panie, i daj mi zwycięstwo nad moimi wrogami. Niech wszyscy, którzy nienawidzą i szukają mojego upadku, zostaną zawstydzeni. Ty jesteś moją prawdziwą pomocą w chwilach potrzeby. Pisma Święte pozwalają mi zrozumieć, że masz serce człowieka i królów w swoich rękach i kierujesz nim jak strumieniem wody. Modlę się, Panie, abyś dotknął serca moich pomocników przeznaczenia, aby sprowadzić cud do mojego życia. Modlę się z całego serca i duszy o pomoc w każdej sytuacji finansowej. Uwolnij dobrobyt do mojego życia. Pomóż mi finansowo, otwórz swoje okna niebios i ześlij swoje błogosławieństwa na mnie. Jestem wdzięczny za wysłuchanie mojego wołania i pomoc w każdej sytuacji. W imię Jezusa modlę się. Amen. Ojcze Panie, staję dziś przed Tobą tak, jak potrzebuję Twoich cudów w każdej sytuacji, z którą się dzisiaj zmagam. Daj mi siłę, abym je przezwyciężył.
Panie, powierzam całą moją sytuację Twojej opiece. Wierzę, że jesteś jedynym, który może mnie uratować. Interweniuj cudownie, Ojcze Panie. Modlę się, Panie, abyś uciszył każdego. Sytuacja, która wydaje się niemożliwa. Niech cuda spłyną w każdą martwą sytuację, którą popełniam. Całe moje istnienie w Twoje ręce. Przywróć wszystko, co musi być przywrócone, Panie. I uzdrów wszystko, co potrzebuje uzdrowienia. Patrzę na Ciebie z nadzieją i wiarą. Oddaję Ci moje życie. Czyń cuda w moim życiu. Niech świat zobaczy Twoje cudowne ręce w moim życiu. Wierzę w Twoje słowo, że jesteś zdolna odmienić wszystko dla mojego dobra, swoją moc i swoją chwałę, czyniąc cuda w moim życiu. Zabierz wszystko, co obciążało moje serce i groziło zniszczeniem mojego pokoju. Uczyń mnie dowodem Twojej nieomylności, cudów i cudów, aby świat zobaczył Twoją dobroć i Twoją wierność w imię Jezusa. Modlę się. Amen.